Turbina z e, właśnie Samuraja cały czas jest na Samuraju z kolektorem, ze wszystkim. Spływ, spływ oleju był w miskę zrobiony. O tu jest w misce zrobiony spływ. Zasilanie oleju to było po prostu obok y, czujnika, ale ten czujnik się nie mieścił, więc na przewodzie normalnie odhamulcowym wkręciłem przewód hamulcowy tam, gdzie był czujnik ciśnienia oleju. Dałem go tutaj wyżej, normalnie działał. Zasilanie oleju dałem tu, tu obok, bo tu korek oryginalnie jest skręcony i czujnik. Tu jest to wkręcone, siedzi sobie to ładnie. Tu miałem E G T, siedemset pięćdziesiąt stopni było najwięcej. Silnik nie był otwierany, w ogóle nic. E, co, było podłączone chłodzenie wodne. I miałem problem z tym i, i zatkałem go. Zatkałem go i tak dalej. Blow-offa, bo na początku był, ale dmuchało mi to zero przecinek dwa bara, potem zero przecinek pięć. Podkręcanie tu na gruszce nic nie dawało mi e, rady, nie, nie, szło, nie, nie szło to ładowanie większe niż zero przecinek pięć. Zaślepiłem to całkowicie, zatka-, po prostu włożyłem tutaj podkładki i same podkładki włożyłem, ścisnąłem, aż się wygięło. I też pompowało tylko zero przecinek pięć bara. Nie wiem, czy przez to, że sprężyny zaworowe się już podwieszały, czy zapłon był źle ustawiony. Już nie dążyłem, no to już nie miało znaczenia po prostu dla mnie. Tu po prostu szło bez intercoolera. I efekt był taki na tym turbo, tak, pierwszy bieg tam maksimum zero przecinek dwa bara dmuchało przy odcince. E, miałem na początku benzyna osobno i osobno gaz. Gaz był tu przed turbo. Na tych pierwszych moich filmikach było widać, że miałem tu od góry po prostu wrzucony e, od, pa-, od parownika czy miksera, jak to się tam nazywa, tutaj normalnie gaz i przełączałem sobie między benzyna a gaz. Później zauważyłem, że jak mam jednocześnie benzyna i gaz, to to szybciej wstaje po prostu. Więc miałem jednocześnie gaz i benzynę podłączoną, bo sobie tam wiązkę przerobiłem, że jednocześnie puszczał właśnie gaz i sobie chodził na benzynie. Efekt był taki, że turbo szybciej, szybciej sobie wstawało. E, o jakieś tysiąc obrotów, z tego co pamiętam, bo paliwa miał więcej, no to wiadomo, większe, więcej spalania. E, temperatura właśnie na E G T przed turbo nigdy nie była większa niż siedemset pięćdziesiąt stopni. To był taki ala, ala baran zrobiony. Trzy dni go sobie tam rzeźbiłem, to był mój pierwszy tam jakby kolektor wydechowy yy, od zera, co robiłem. Kilka razy mi uszczelkę wydmuchało tu. O, o, teraz widać. Tu kilka razy mi uszczelkę wydmuchało. Raz owinęliśmy nawet całą kocem, ale się okazało, że mi tu z tej podkładki cieknie delikatnie mi się i cieknie mi. Delika-, zaczęło mi tutaj wydmuchiwać. I mi się tu normalnie turbo zapaliło na rajdzie.
No ogólnie, no powiem Ci, że te silniki znoszą pół bara bez problemu. Ja zrobiłem tysiąc pięćset kilometrów. E, paliło mi to je-, jednocześnie, nie, paliło samego gazu mi to dwadzieścia osiem litrów, bo turbo jak wciągało, to wciągało parownik do środka, jak to tak to nazwę. E, co Ci mogę jeszcze podpowiedzieć? E, benzyna z gazem jednocześnie to było tak, dwadzieścia dwa gazu i dwadzieścia benzyny. Jednocześnie palił. E, sprzęgło na pewno musi mieć wzmocnione, bo seryjne to nie daje rady totalnie, w ogóle nic nie ogarnia. Ja miałem to na dwudziestu dziewięciu calach, bez blokad, oryginalna skrzynia Samuraja, oryg-, oryginalny reduktor w kagańcu, bo mi się odkręcały śruby i prawie mi się po-, połamał standardowo. Duże turbo fajnie, jedynka, no jedynka zero dwa bara, no chyba że reduktor i benzyna z gazem było tak, że on po prostu szedł, szedł do końca. Póki silnik się kręcił, już mechanicznie nie mógł dalej, to on dopiero wstawał. To by dopiero kończył się, po prostu obroty się kończyły. A tak szedł obrotomierz siedem i pół, dalej, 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 dalej. O, kaz-, oczywiście samuraj wskazówka się opiera, więc nie widać ile, a on szedł, szedł, szedł i szedł dalej. Nie wiem ile, do ilu on się kręcił, ale nie oszczędzałem go, kręciłem go do końca przy turbo. Na reduktorze najszybciej jecha-, na jed-, na reduktorze, na pierwszym biegu najszybciej na, e, prędkościomierzu miałem czterdzieści na godzinę. Nie wiem ile orgin-, ile jedzie bez, y, bez tego, ile jedzie na benzynie, bo nigdy nie sprawdzałem tak naprawdę. Bo na benzynie samej to nie chciało to mi chodzić, bo map sensor oryginalny tu w tym, tym, w tym, w tym czymś jest, co to był, P-, wtrysk jednopunktowy, to w nim i w środku masz tej przepustnicy i tak dalej, masz, y, do zero dwa bara, czy tam do zero jeden bara jest tylko on. Więc tak naprawdę no, nie wystroisz tego na oryginalnym sterowniku, m, chyba że wrzucisz mu większe ciśnienie i map sensor założysz, y, większy. Bo w Hondach tak da radę zrobić, że oryginalny sterownik ogarnia po prostu większy map sensor z większymi wtryskami i to chodzi. Tylko teraz tak, na przykład do, do Civica, e, przykładowo ta D-, D-seria, no to trzeba kupić wtryski, e, wtryski muszą być czterysta dziesięć i map sensor czterobarowy. I wtedy normalnie sterownik wszystko ogarnia, jakby to była seria. I możesz mieć pchać turbo i sterownika nic nie ruszać i to działa. Jeździ. W tym konkretnie nie testowałem, gaz był przed, wszystko samo się, y, tylko na parowniku podkręciłem i samo było wystrojone po temperaturze, patrzyłem, y, spalin, wystro-, y, można powiedzieć, że to wystroiłem. Jak dodawałem gazu, obojętnie czy jechał na jakich obrotach i tak szedł, nie było czegoś takiego, że zamula, że zaczyna strzelać, nie. Jak dodajesz gazu, przestaje jechać i doładowanie rośnie, no to znaczy, że ma za mało paliwa. W moim przypadku tak było. I co tu jeszcze mogę powiedzieć? No fajnie to jeździło. Tylko no dwadzieścia dziewięć cali, e, Sahara, e, no, bez zwolnionych, bez zwolnionych niestety mostów, bez zwolnionego reduktora, wszystko seria. No to powiem Ci, pod górkę to nie miało siły wstać. Żeby to podjechać, ym, Podjechać tak spokojnie pod górkę, że reduktor wbijasz i bez stracenia przyczepności, no to nie dało się. Jak było podjazd pod górkę, pieczątkę trzeba było zjechać, zatrzymać się na górce i ruszyć później pod nią, no to musiałeś gaz podłogę i ko-, skopać raz, drugi, żeby to turbo zaczęło dmuchać i że to wstało. Nie wiem, jakby to jeździło na zwolnionym reduk-, e, zwolnionym reduktorze, czy wolniejsze mosta, mosty, bo w mostach mam trzy, trzy, siedem zero siedem, reduktor dwa kropka szesnaście. A drogowe to jest chyba jeden szesnaście z tego co pamiętam. Jakoś tak to było. No. I ogólnie polecam ci, no. Te turbo z G T I to nie wiem, czy nie jest czasem mniejsze niż to, które tu miałem. Bo wielkościowo wielkościowo te turbo, no to na filmiku nie wiem, czy to widać w tamtych pierwszych filmikach, co robiłem, jak to wygląda. Ale jest ogólnie prawie jak, y, pokrywa zaworu wielkościowo. No. Silnik był kiedyś wystawiony na sprzedaż, ale nikt go nie chciał kupić. Ten silnik ma najechane trzydzieści pięć tysięcy kilometrów. Ja go kupiłem z przebiegiem trzydzieści trzy tysiące Samuraja, bo stał długo w Niemczech, potem leśniczy go kupił, jeździł nim seryjny, ja go kupiłem, musiałem blacharkę zrobić, tam wszystko dookoła. Silnik nowy rozrząd dostał. Pojeździłem nim tak naprawdę po blacharce z miesiąc, dwa, stwierdziłem, że nie ma mocy na tych dwu-, na tych dwudziestu dziewięciu calach i mentor dał mi turbo, mówi masz, bo pytałem się, czy pakowałeś turbo, mówi mam turbo, będzie idealne. No i zamontowałem i naprawdę fajnie się tym jeździło. Jedynie, no co, no to ja robiłem tak naprawdę w, mm, w pierwszej, jak były wakacje, w pierwszej klasie technikum ten Samuraj mi wyszedł z tym turbo właśnie. Więc za dużo nie miałem finansów, tak to nazwę. I nie było mnie stać wtedy na, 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 na deta po prostu. No a po drugie, no później to jak spalanie było, no to, to na szczęście wtedy był tani gaz, po dwa pięćdziesiąt czy coś w tym stylu. Więc mi jakieś sto pięćdziesiąt złotych wychodziło sto kilometrów jazda tym Samurajem z tym turbo. Bo nie było to wystrojone odpowiednio. To można byłoby wystroić na tym wtrysku. E, jeden sześć szesnaście w Witarze jakiś tam gościu miał, kiedyś tam się podpytywałem go, na decie wystroił. No to kompresor, p-, kompresor, lepsza pompa paliwa w baku i wystroił to na sto osiemdziesiąt koni na oryginalnym wtrysku. Oryginalny ten wtrysk tutaj w przepustnicy, e, tr-, wystarcza właśnie na sto osiemdziesiąt koni. E, co tu jeszcze mogę podpowiedzieć? Na kopułce to jeździło. Świece to były te, te z... Świece zapłonowe to były... Nie wyciągnę. Nie, nie czytam chyba teraz.
Nie odczytam. To były te K K czy coś w tym stylu. Te takie, co montowali do yy, Evo. Evo tego turbo. To takie same świece tu, tu były, tu były do gazu zamontowane. Jakiś gazownik, który zakładał tu kiedyś gaz, yy, założył bardzo dobre świece. One też były montowane w silnikach w turbo, w silnikach turbo z gazem. Więc tutaj świece nie zmieniałem, nic nie ruszałem. Głowicy nie dotykałem w ogóle. Tylko kiedy sprawdzałem luzy zaworowe, było ok, więc nawet nie, więcej nie dotykałem. No mówię, no ja tutaj w tym silniku no tysiąc pięćset kilometrów zrobiłem na tym. E, efekt był taki, a propos y, delikatnej jazdy, że dwadzieścia osiem gazu palił nawet jak delikatnie jeździłem. I to był ostatni raz, kiedy jeździłem tym samochodem delikatnie. Jak mi spalił tyle samo, tyle samo mi spalił delikatnie jeżdżąc, co budowałem go. I stwierdziłem, że totalnie nie ma sensu jeździć nim delikatnie. A i głupia sprawa też wy-, wychodziła, jak miałem gaz przed turbo, blow off, to z chwilą, gdy cisnąłem, wszystko fajnie. Odpuszczałem gazu i gaz co robił, psz, wylatywał normalnie, y, przez smoker i było czuć w samochodzie normalnie gaz w środku, więc no tutaj no też to kiepsko wy-, wyszło. No ale mówię, jakbym dzisiaj robił drugi raz to, to z miłą chęcią bym p-, wrzucił właśnie szesnastkę, jeden trzy, jak nie to kupił szesnastkę właśnie jeden sześć. Czemu? Bo jest trochę droższe, ale pasuje ci pod skrzyni biegów, yy, pasuje ci pod sprzęgło, yy, wiązkę tam delikatnie, tylko trzeba coś tam ruszyć, yy, w sensie no przełożyć z tamtego silnika z wiązkę, no ale da radę. Można od razu to postawić na zewnętrznym sterowniku. Wszystko siada, dostępne części bez problemu, benzyna, w dowodzie nikt, nikt się nie przyczepi nawet do, do ciebie, że masz ten sam, że, że jest inny silnik, no to jest ten sam silnik. No tutaj no kurde, ja bym ogólnie, jeżeli ktoś jeździ też po drogach, no to bym wszedł właśnie jeden trzy, szesnastka, jeden sześć, szesnastka, jeden sześć, osiem V bym nie szedł, no bo to nie ma jak dla mnie najmniejszego sensu, no bo jeden trzy szesnastka ma więcej mocy niż jeden sześć osiem V. Ehm, powiem też jako ciekawostkę, jeden trzy szesnastka w Samuraju, mosta, mosty trzy kropka dziewięć zero dziewięć, reduktor seria, e, opony dwadzieścia dziewięć cali, Simexy, osiem litrów w terenie na odcince. Więc, więc tutaj pełen wtrysk też robi ro-, robotę, zwłaszcza że to jeden trzy szesnastka z Baleno na przykład, co ja miałem, oto zajebistą robią robotę, przepraszam za słownictwo. Bardzo elegancko się nimi jeździ, mają moc z dołu, cisną do samego końca, e, mają fajną odcinkę, mało palą i mają moc.
Więc tutaj jakbym mógł iść, to bym poszedł właśnie postawić to tylko na zewnętrznym sterowniku. E, tylko jak kupuję sterownik, przykładowo jest Grywus, teraz wypuścił sterownik, gdzie masz e, po E G T i, i sondę lambdę możesz dołożyć jako czujniki, które zabezpieczają ci silnik. I jeszcze, jeszcze tego Easy Eco, tylko tam nie ma właśnie tych zabezpieczeń, niestety. Easy Eco? Tak, Easy Eco trzy, jak dobrze pamiętam. Jeszcze jest y, Turbojet, coś w tym stylu jest na Allegro. I parametry, sterownik z zewnątrz wygląd wygląda tak samo jak z Gryvusa. Więc nie wiem, czy to z jednej marki robią, czy jak. Nie, nie ma to znaczenia. Jak sterownik robi robotę, nie ma znaczenia kto, co i jak. Jak jest dobra cena i sterownik działa, to ja się tam nie przyczepiam. To nie ma totalnie żadnego znaczenia dla mnie. Ale wracając, no, no właśnie na takim sterowniku, po, sterowniku postawić albo tą ósemkę, albo, to, albo szesnastkę jakąś. Turbo do wtedy, wtedy można już zrobić procedurę startu, można zrobić N L S a, można zrobić antilaga i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj to by był już kocur. Bo wtedy wielkość turbo ci nie ma znaczenia, wystarczy w mapie dopisać odpowiednie parametry i z chwilą, gdy ma prędkość, ma prędkość, czy nie wiem, no przycisk przytrzymasz, to turbo ci od razu boost buduje z dołu i możesz ruszyć z tym, tak? No tak naprawdę jak trzeba, no to można mu dołożyć kompresor. Jak trzeba, to można mu dołożyć małe turbo, które będzie ci, na przykład do tylko czterech tysięcy działać. Później może być drugie, że które się załącza po prostu później, ponieważ jest większe. No może być, mogą być na przykład dwie turbiny, tak jak w tym rozwiązaniu robię. Małe, które wstaje tysiąc sześćset, bo to jest oryginalne turbo, żadna hybryda, bo hybrydy stają około dwieście do czterystu obrotów więcej. No to tutaj jest małe turbo, które będzie stawać z dołu i duże turbo, które będzie zapychać już po prostu wszystko. Wszystko co trzeba, to zapcha do końca. Więc no tak naprawdę fajny jest, fajny, fajna jest zabawa, tylko tak, no koszta. Jeżeli ktoś myśli, że o, będzie taniej wsadzić turbo niż, yy, niż po prostu wsadzić mocniejszy silnik, no to nie, nie zgadzam się z tym. Także porządnie, porządnie uturbić samuraja. Przykładowo na, na ten jeden, na jeden, trzy, masz jeden trzy, jeden trzy osiem V przykładowo, jeden trzy szesnaście V. Oto, żeby to zrobić, co potrzebujesz? Potrzebujesz sterownik, potrzebujesz intercooler wodny albo właśnie na, y, z, z przodu gdzie zamontować, czy wentylator tutaj, to, to dodatkowe koszta. Cały czas są koszta, koszta, koszta. Rury, dolot, wydech trzeba od nowa zrobić, kolektor wydechowy, bo do Suzuki z tego co pamiętam to nie ma.
Więc no tutaj po kolei, tak po kolei, po kolei idąc, nawet, że jak ty nie będziesz stroić tego sam, bo nie chcesz się tego podejmować. Czujniki, e, czujnik spalania, e, czujnik tego, czujnik temperatury na wydechu, no to masz koło trzysta, bo musi być, musi być z tym pikaniem. Że przykładowo masz osiemset pięćdziesiąt stopni na wydechu, pika ci, pika, pika, żebyś delikatnie odpuścił gazu, bo zaraz ci popłynie albo turbo, albo tłoki ci popłyną zaraz. No zabezpieczenia są bardzo dobre, bo po co są te zabezpieczenia? Żeby silnik, żeby po prostu ten czujnik ci krzyczał, że silnik zaraz się może skończyć. O, w ten sposób powiedziawszy. Będzie naj, najłatwiej chyba. No. Więc jak licząc na szybko, jakbyś sam robił, a nikt, nikt, nikomu byś nie płacił za robotę, jakbyś sam to grzebał, po prostu robił, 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 no to koszta około to pięć tysięcy. No bo trzeba kupić turbo, trzeba kupić materiał pod kolektor wydechowy, trzeba go samemu wyspawać, albo flanszę wyciąć, trzeba dokupić, e, trzeba zbudować od nowa dolot, trzeba od nowa zbudować od tego przez intercooler do turbo, trzeba e, wydech zbudować cały przecież i to najlepiej zrobić to na aktywnym tłumiku albo na przepustnicy, czyli dwa wydechy byś musiał, na przykład jeden idzie tu na przepustnicy w bok i tu ci marchewami wali, a tam idzie na tłumiku jakimś do tyłu, więc tutaj wiesz, no koszta, koszta, koszta. Sam sterownik to jest tysiąc sześćset złotych, do tego trzeba kupić sondy, e, czujnik, e, sondę lambdę trzeba dokupić, albo używkę jakąś, albo coś rzucić. O, ta L S, L S U cztery kropka dziewięć jakoś tak się nazywało. E, no nie kosztuje dużo, no bo około stu złotych na AliExpress. I to i tyle, no. Dalej nie mówię, bo już wyszło prawie osiemnaście minut. Dobra, kończymy to. Miłego.